Monstrum, prawdziwe monstrum. Salon, jakiego na całym świecie nie ma. Samochody w wydaniu zwariowanym.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Dziś pierwsza impresyjna relacja. Za tydzień rozprawimy się z nim dokładnie. Janusz Świerczyński z autosalonu opowie o każdym samochodzie, o wszystkich jego tajemnicach absolutnie perfekcyjnie. I o Leonie, o tym samochodzie, który ma taką dziwną nazwę, o Seacie, o Fabii, o Skodzie, która się całkowicie odmieniła. Dawniej Felicja, teraz Fabia. Cóż to ma oznaczać dla polskiego rynku? A2, czyli Audi, konkurent Mercedesa klasy A. Auto, do którego silnika zaglądamy raz na 50 tysięcy kilometrów, łącznie z wymianą oleju. Ale to jest tylko jedna z ciekawostek, a inne? 607. Chyba najbardziej wysmakowany samochód europejski. Wnętrze przypomina najlepsze stylistyczne czasy jeszcze z dawnej epoki Citroena DS21. A tutaj francuska wersja koncepcji Mercedesa klasy S. Są i Amerykanie. Próbują podbić rynek europejski takim oto samochodem. Uda im się, czy nie? Za tydzień w programie 4x4 to wszystko Państwu opowiemy. A samochody sportowe wyglądają dzisiaj jak pojazdy kosmiczne. Z zewnątrz natomiast szalenie normalnie i elegancko. Bora, dawne Vento. Dwa wlewy paliwa, a bo i potrafi spalić. Bugatti. Ta nazwa wywołuje dreszcze. Czy przypadkiem Bugatti nie straciło swojego szlacheckiego charakteru, sprzedając się Volkswagenowi? Salon samochodowy na dwóch kółkach, największy, szalony, nie do ogarnięcia.
I co tak naprawdę nas najbardziej zainteresowało, o tym za tydzień. A już dzisiaj Moskwa. Inny zupełnie salon. Na ulicach, nie tak jak w Warszawie, tutaj popi od auta do auta zbierają datki dla biednych, dla klasztorów. Moskwa nocą już odkrywa swoje tajemnice. Moskwa biedna czy bogata? Noc przed otwarciem kolejnego moskiewskiego salonu samochodowego. Bardzo pouczająca noc. Tutaj za mąż wychodzi córka jednego z najwyższych rosyjskich dygnitarzy. Stary, bardzo drogi model Rollsa, obstawa i najdroższe samochody świata. W towarzystwie rodzimej Wołgi. A na samochodowym salonie nieprawdopodobny koktajl. Takie oto pomysły dla inwalidów, samochodzików, które mają ułatwiać im życie, a obok samochody, które mogły być jakby wzorem dla tego malucha. Stara Wołga, GAZ-21, samochód naszych dygnitarzy sprzed 20 lat. Czajka to już wyższa szarża. Dzisiaj samochód kolekcjonerski. A to następca Wołgi. Auto, które niestety nie wchodzi jeszcze do produkcji, bo ciągle jeszcze w fabryce nie ma pieniędzy na jego uruchomienie. Ciekawy koktajl pomiędzy amerykańskością, europejskością i stylem rosyjskim. Mnóstwo złoceń, chromów. Łada Niwa doczekała się takiego oto ciekawego pomysłu na wielkich balonowych kołach, które powodują, że auto jest niezatapialne. Koła, oczywiście wszystkie cztery napędzane naraz, obracając się, popędzają ten samochód do przodu jakby niewidzialną śrubą. Dwie wielkie wytwórnie królowały, WAZ i GAZ. Wśród małych samochodzików najbardziej popularne były Oki i wiele wersji również.